Cześć, witam wszystkich w piękny wtorkowy poranek. Sprzęty gotowe do pracy. Działamy.
Działamy, no.
Działamy. Filip z dziadkiem pryskają. Ja mam e, dopiętą już tutaj dwukółkę. E, zbieramy drzewo, które chłopaki sobie tam wcześniej okrzesali. Pod słońce jest. Filip, czego nie agrola? Gdzie masz agrolkę?
Dlatego.
Pod plandeką stoi. Pierwsze te zabiegi będą wykonane e, Gaspardo. E, dzisiaj co? Piękny dzień, słoneczko, ciepło, pryskamy.
Pryskamy, no.
Czym?
A, olejem.
No i dobra, ja lecę. Chłopaki czekają, także widzimy się już w sadzie na miejscu. Słuchajcie, do umycia i do sprawdzenia.
Piękna pogoda, nie ma wiaterku, nie ma nic. Także tak jak ja lubię. Nie lubię jak wieje, nie lubię szyby potem całe uwalone. A dziś się pryska perfekcyjnie, pięknie. dziewięć przecinek dwa dziewięć trzy na godzinę. Stała prędkość. Zobaczcie. Pisaliście, że się koła nie kręcą. To aż dzisiaj, to aż dzisiaj błotniki założyłem. Tam czytałem komentarze. Chcieliście mnie więcej, także proszę bardzo. Miło się mi zrobiło. Mam nadzieję, że za bardzo nie przynudzam, nie? Ale nie ma tak źle chyba, mam nadzieję. Kurczę, zawracanie. Lewo, prawo. Włączanie. I idzie ładnie, sprawnie. Tatuś tam na drugim ranczu. O, ja go widzę, ale wy chyba go nie będziecie widzieć. Zbiera drzewo. No bo jak tam chcieliśmy, to dużo do krzesania było. Także wszyscy dziś coś robimy. Dziadek pryska również. No, także. Perfekt. Koniec. Jedziemy do domu. Zatankować się. Kawę wypić. Pyk, pyk, pyk.
Pewnie będą pytania, gdzie agrola, czemu tą pryskam. Agrola ma się dobrze, odpoczywa, stoi sobie przykryta pod plandeką. Nie no, te dwa pierwsze trzy, trzy zabiegi się tom zrobi, bo agroli troszkę szkoda. Nie będę jej męczył, a jest ta jeszcze, to tom się opryska. No jeszcze, jeszcze z jeden się tom opryska i będzie, będzie agrolą szło. Aż miło. No także dobrze. Dobra, jadę do domu.
Kolejny zestaw załadowany, zbieramy dzisiaj drzewo. Chłopaki sobie tutaj okrzesali wcześniej. Cała przyczepka będzie chyba z pięć takich zestawów. Więc pomalutku. Pogoda ładna, więc korzystamy. No i kończymy drugi zestaw. A ja sobie, słuchajcie, szłem tutaj zobaczyć dalej. I patrzcie, co na wierzchu znalazłem. sto złotych. Tu jest kolejna monetka. pięć złotych. Trzeba umyć. Tu jest kolejna monetka. dwadzieścia groszy. Słuchajcie, tu wychodzi następna monetka. Ale numer. Ktoś zgubił portmonetkę. Kolejne pięć złotych.
E, bonjour, e, mała aktualizacja. Pryskamy dalej. Troszkę wiaterek jest, ale teraz bardzo dzielnie walczy. Kończymy drugą beczkę. Beczkę. Ale no jeszcze jest osiemset litrów, także, także jeszcze trochę zejdzie.
Cześć, mamy kolejny dzień. Oto mój nowy nabytek. Słuchajcie, nabyłem takiego elektryka z bardzo dużym schowkiem. Może tutaj krata piwa wejść, kilo kiełbasy, sekatory, wiązadła, co tylko chcecie. Cały plecak z wyposażeniem. Mamy kamerkę, mamy sekator. Idę jeszcze po baterię. Do tego jeszcze jest komplet sakwów, ale jeszcze nie rozpakowywałem. Na bagażnik na tył, na bagażnik na przód. Na grubym kole. Słuchajcie, taki rower może niektórym się nie podobać, ale myślę, że będzie bardzo praktyczny do sadu. Nie muszę już jechać samochodem. Wszędzie dojadę, wszędzie wjadę. Czy to górka, czy nie górka, czy trudny teren. I dzisiaj pierwsza wyprawa. No i odpalam. Bateria. Yy, guziczek. Karta. No. Z drugiej strony manetka i guzik. I mamy odpalony. Stopka. Słuchajcie, teraz by się przydała kamerka na głowę, nie? Tak zrobimy. Przerzucam się na drugą kamerkę, bo nic nie nagram. Wkładam kamerkę na głowę. Podnosimy troszkę do góry. No i zobaczymy, czy się coś nagra, czy się nie nagra. Zapinamy kurtkę, żeby się nie przeziębić znowu. Jedna choroba odpuściła, żeby mnie druga nie dopadła. I kapturek. Może będzie coś widać. Słuchajcie, dzisiaj kolejny piękny dzień się zapowiada. Więc... O, wyłączył się już. Ale ma zrywa, powiem wam.
I poszedł. Na pierwszej, pierwszym ustawieniu dwadzieścia pięć. Przełączymy go. O, ma klakson nawet. Na kolejny tryb, na kolejnym trybie mamy trzydzieści pięć. I kolejny tryb. Nie wiem, czy widać. Mamy pięćdziesiąt na godzinę. Ale przy pięćdziesięciu już jest niebezpiecznie, powiem wam. Zwalniamy. Wracamy sobie na tutaj raz. Do trzydziestu myślę, że wystarczy. Ma klakson. Kierunkowskazy. Lampa naprzód. Taki rowerek myślę, że tutaj do sadu. Ale będę chciał też spróbować wyjechać na jakąś przejażdżkę dwu-, trzydniową nim. Sprawdzić właśnie baterię, zasięg. Oczywiście możemy wspomagać pedałowaniem. Taki sam rowerek nabył Tomek, więc myślę, że tutaj niedługo przed nami jakaś wspólna wyprawa. Udało się tutaj nową kwaterę doprowadzić w miarę do jakiejś kultury. Można tutaj spokojnie już przejechać. E, tutaj przez kilka lat na pewno drzewa nie widziały piłki, nie widziały grubszego cięcia. To, co można było w pierwszym roku zrobić, e, to zrobiliśmy. Mm, możecie sobie przypomnieć tutaj te drzewa, jak wyglądały przy zakupie. Tutaj chyba materiał był. Piękny dzień, piękna pogoda, ptaszki śpiewają.
I piękne pokrycie na powrocie w drugą stronę. Parafinka wszystko obkleiła. Myślę, że też tutaj nigdy nie było zabiegu parafiną. Tak pąki na idarecie wyglądają. I tutaj starszy rząd. Ła, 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 ła. Ła, ła, ła. Ła, ła, ła. Jak się pryska?
Czemu się nagrywa?
Wyłącz, no bo nagrywam całą drogę. I potem sobie sprawdzaj.
Jak się pryska? Zajebiście.
Jak się pryska? W swoim żywiole jesteś, tak?
Fajnie. No. Fajnie jest, no. Dobrze.
Pa.
Kocham cię.
Ja ciebie też. I skończyłem ciąć galę. Także na ten rok grube cięcie zakończone. Jeszcze zostały tam mi zeszłoroczne idarety, zeszłoroczna gala. No i to, co wsadzimy, też trzeba będzie przejść, przyciąć. A te starsze mamy zrobione. Jak to wygląda? No takie już duże mysie ucho.
Na gali. Tak to wygląda. Z drugiej strony mamy Goldena, a na Goldenie pąki napuchnięte, nabrzmiałe. Tutaj ładnie widać parafinkę, jak ładnie pokryła. Zbieram się do domu na obiad. Na dziś wystarczy cięcia. Po południu przyjeżdża Karol i będziemy agregatem uprawiać podsadzenie. No na razie dzisiaj pierwszy wypad na tym rowerze, więc muszę troszkę go poużytkować. Jeśli będziecie zainteresowani, to w kolejnych odcinkach coś więcej o zasięgach, o parametrach, o wyświetlaczu, o cenie. Dzisiaj warunki do parafiny były idealne. Parafina położona. Tutaj jeszcze do przycięcia. I tutaj przyjechałem z młotem, z łopatą, sipką. Jest po nawadnianiu studzienka, którą zaraz tu odkopię i która będzie tu do usunięcia. I tutaj ładnie się uprawi ten kawałek, na którym miał być idaret, ale nie udało się na jesieni tutaj idareta zamówić. Więc zobaczymy, czy wleci tutaj inna odmiana, czy, czy będą ogórki, czy coś innego. Czy będziemy pole doprawiać i ten niecały tutaj hektar zostanie. Dobra, biorę się trochę tutaj, odkopię i pokażę wam, jak to wygląda. I pięć minut później zdjąłem pokrywę. Było tutaj przysypane, wymurowane jest na, na trzy tutaj bloczki, cegły. Na dole widzicie główną rurę i do tej rury skuję tutaj Hmm, skuję te bloczki. Myślę, że głębiej się nie będzie tutaj orać. I po kolejnych dziesięciu minutach dołek oczyszczony. Tutaj nie stanowiło to żadnego oporu, więc już podjechałem ciągnikiem. Tam jeszcze sprzątnąłem pniaczka. Tu na tył ładujemy gruz. No i pasuje zasypać ten dołek. Będzie można jutro wjeżdżać z uprawą. Gruz załadowany. Po dziurze nie ma śladu. Zasypane. Słoneczko zachodzi. Na dzisiaj wystarczy.
Ja muszę to wybić. Jak na motorze.
No i teraz no nie mam startu. <laughs> Słuchajcie, trzydzieści po polu daje radę, pięćdziesiąt po asfalcie.
No to jak dodam gazu, to przyspiesza szybko.
No to ma przyspieszenie szybkie, nie? No weź, pokaż jakie przyspieszenie.
Iu.